Jest listopad, to musi być ramen, a dokładniej Ramen Festiwal jemy w Łodzi. Od 15 do 24 listopada w całej Łodzi i nie tylko w Łodzi, bo również w województwie. Jedzenie ramenów to już taka tradycja, że właśnie w listopadzie te rameny jemy. 34 restauracje przygotowały coś specjalnie właśnie na festiwal. Bardzo różne propozycje, bo są to propozycje bardziej tradycyjne, bardziej szalone, gdzieś połączenie z kuchnią meksykańską, z kuchnią francuską, no to może zaskakiwać. Zaskakują też dodatki. Oprócz tego, że rameny mięsne, także rameny bezmięsne, a nawet wegańskie, więc niezależnie od tego, co jemy, to na pewno jakiś ramen dla siebie znajdziemy pośród tych wszystkich propozycji. Trzeba sobie posprawdzać, co, gdzie, kiedy, bo nie sposób zjeść wszystko. No nie da się, bo każdy ma tylko jeden żołądek, ale przez ten czas można zjeść jak najwięcej, żeby nasycić się tym ramenem. A jak komuś mało, to przecież po okresie festiwalu te rameny nadal będą dostępne i nadal będzie można je jeść.
Dzień dobry, zapraszam już na ostatniej kulinarnej konferencji w tym roku. Rok, jak to zwykle u nas bywa, żegnamy ramenem. To już 9. edycja, więc w ogóle naprawdę aż trudno nam się było doliczyć, więc w przyszłym roku będzie spektakularnie już w ogóle taka naprawdę okrągła. W tym roku startujemy jak zwykle w piątek, ruszymy 15 listopada. Przez 10 dni 34 restauracje przygotują dla nas wyjątkowe rameny. Jak zwykle myślałyśmy po tylu właśnie edycjach, że już nie da się nas zaskoczyć, cały czas się da. Oczywiście będzie mięso, będą owoce morza, będą rameny wegańskie, będą dania inspirowane kuchniami innych krajów, czyli będzie i ramen inspirowany zupą cebulową francuską, czyli con carne. Jeszcze jeden ramen meksykański, ale też jest dużo klasycznych ramenów, znaczy klasycznych, czyli trzymających się właściwie głównie japońskich składników, ale nawet one też będą w takiej wersji autorskiej zaprezentowane. Wśród dodatków naprawdę długo, długo mogłabym wymieniać, ponieważ poza takimi klasycznymi właśnie jak brzuch czaszu, Mamy czy nori, te dodatki, czy ciasteczka, które się pojawiają regularnie. Będą i pomarańcze, będą dodatki truflowe, będą i będzie śliwka, więc naprawdę tych rzeczy jest bardzo, bardzo dużo. No i jak zwykle wydarzenia towarzyszące. Czyli w tym roku dwa razy zaprosimy, w dwa weekendy mamy z japońskimi śniadaniami, mamy kolejne spotkanie klubu kolacyjnego, gdzie oczywiście będzie królował ramen, ale też dołożymy do tego japońskie jeszcze przystawki i nawet koreańskie. Co jeszcze? Zaczynamy współpracę z, co ciekawe, czyli troszkę odchodzimy od takiego stricte jedzenia, zaczynamy współpracę z Biblioteką Secesja w Łodzi. Marii Nowakowskiej Wam na pewno przedstawiać nie trzeba, więc na pewno zaskoczymy Was w przyszłym roku, a teraz tak delikatnie zaczynamy wykładem na temat ramenu, czyli społeczna historia ramenu z Dorotą Dekier, czyli absolwentką japonistyki, która opowie właśnie skąd wzięła się ta popularność, jak on rozwinął się w Japonii, więc takie nowe ujęcie, nie tylko kulinarne, ale właśnie społeczno-kulturowe. Jak zwykle mamy przygotowany pins, to już jest ostatni pins przez cały rok, można było kolekcjonować z firmy Pinsware na nasze piny. I co ciekawe, że jeśli ktoś zebrał całą kolekcję, to się może do nich jeszcze zgłosić po nagrodę.
Witam Was bardzo serdecznie w restauracji Sushi w Dłoń. Przez najbliższe dni od piątku będziemy mieć przyjemność przy ulicy Traugutta, Dąbrowskiego i Wici serwować dla Państwa wspomniane wcześniej danie kuchni japońskiej. Jeżeli mielibyśmy powiedzieć kilka słów o ramenie, to na pewno nie możemy zapomnieć, że pierwszym składnikiem tego dania musi być makaron, czyli nazwa bierze się od makaronu tej potrawy. Kolejnymi będzie długo gotowany bulion oraz koncentrat smakowy, czyli tak zwane tare, odrobina oleju pochodzenia roślinnego lub zwierzęcego. Później wykończymy danie półproduktami. Mogą być to mięsa, produkty, tak jak wcześniej też wspomniałem, pochodzenia roślinnego, szczypiorek, dowolność, tak? Teraz w dzisiejszych czasach możemy łączyć smaki w wszelaki sposób. Tak jak wcześniej Izabela wspomniała, my się odważyliśmy, zrobiliśmy ramen pomidorowy z nutą kolendry. Forma jajka była u nas burrata włoska, więc no te połączenia dość zaskakiwały, ale wydaje mi się, że gościom przypadną do gustu, ponieważ odważyliśmy się go powtórzyć. W tym roku będziemy mieć przyjemność Wam zaserwować ramen zbliżony bardziej do tej tradycyjnej do tych tradycyjnych połączeń. Oprzemy nasze danie na bulionie drobiowym, wykończymy to koncentratem, czyli tare, długo gotowany demiglas wołowy. Wkładką mięsną będzie długo gotowana wołowina w formie szarpanej z naszym autorskim sosem pikantnym. Do tego klasyczne jajko nitamago, odrobina szczypiorku i marynowane również przez nas przygotowywane grzyby shiitake.
Łodzianie uwielbiają ramen. Teraz mamy chyba idealną porę, ponieważ mamy listopad, więc żeby rozgrzać tym ramenem. Natomiast to jest festiwal, który z roku na rok bije jakieś rekordy. Jak my liczymy, to w trakcie festiwalu sprzedajemy około 10 tysięcy porcji. I to jest jakiś rekord, jeśli chodzi właściwie o wszystkie festiwale. <clears throat> Chociażby się wydawało, że pora roku jest znacznie mniej sprzyjająca do tego, żeby wyjść z domu, wyjść do restauracji, ale ramen jest na tyle kuszący, że... Zresztą Mateusz pewnie najlepiej powie, bo on zna te dane, więc wie, co się będzie działo od piątku. Restauracje szykują się trochę jak na wojnę, więc to są, wiecie, no.
No i tak, my już przygotowania zaczęliśmy. Jesteśmy gotowi na tę batalię. Oczywiście zwarci i gotowi podejmujemy tą wspomnianą przez Izę walkę. Ale to jest tak, jak pewnie większość szefów kuchni, właścicieli restauracji powie, jest to sama przyjemność. Jeżeli miska jest kompletna, pełna umami i nasi goście będą wychodzić zadowoleni, uśmiechnięci, to nie możemy oczekiwać i chcieć innej nagrody, jak właśnie zadowolenie naszych gości. Ponieważ <laughs> frekwencja gości, która jakby dziewczyny z Jemy w Łodzi w tej sytuacji, i mówię też przede wszystkim o Izie, zrobiły kawał dobrej roboty, no i ta skala, którą teraz przybiera festiwal ramen w Łodzi, jest tak duża, że frekwencja gości, która nas tutaj odwiedza, jest naprawdę godna podziwu. Ramen w chwili obecnej to kultura i sztuka, to jest danie kultowe, opanowało cały świat. Dziewczyny tutaj bardzo dużą również pracę wykonują, promując to danie na naszym lokalnym rynku. Stąd bardzo, bardzo widoczny rozwój z roku na rok.
Można powiedzieć, że to taki azjatycki rosół z dodatkami?
Bardziej skupiłbym się na makaronie, tak jak powiedziałem wcześniej, to danie bazuje na makaronie, jest dokończone, wypełnione rosołem, ale no mówimy przede wszystkim o makaronie, który też może być podawany w różnych grubościach, w różnych kształtach, ale to jest główny składnik.
A można samemu zrobić taki makaron, czy to się raczej nie uda?
W chwili obecnej możemy zamówić sobie do domu kurierem <laughs> lub jakby zakupić we własnym zakresie w centrum handlowym produkty, które mogą pomóc w przygotowaniu tego elementu, więc jak najbardziej zachęcam do próbowania.
Zdarzyło Wam się już tak, że zaskoczyliście totalnie tych, którzy przyszli na festiwal tym ramenem włoskim, co jest w ogóle totalnym miszmaszem, połączeniem dwóch kuchni, które wydają się nie do połączenia. To macie takie ciśnienie, że tak powiem, żeby zaskakiwać co roku, czy odpuszczacie, bo po prostu ramen, dobry ramen sam się obroni?
No, słowo odpuszczamy może nie jest do końca dobrym słowem w tym roku, ponieważ no, za dzisiaj w tym festiwalu bierzemy udział pozycją klasyczną. Postanowiliśmy trochę zbić z tonu, ale też jest bardzo kompletna, pełna umami miska. Wtedy ryzykowaliśmy, to ryzyko się opłacało, to teraz zaskoczymy może tym, że nie zaryzykujemy, gości i przyjdą na klasyczną miskę.
Jak to jest z tymi gośćmi? Bo tu usłyszymy 10 tysięcy i w ogóle jakieś takie niewyobrażalne liczby, ale ci, którzy przyjdą na festiwal, muszą się liczyć z tym, że będą czekać w kolejce na zewnątrz?
Tak, na to liczymy, co roku tak to wygląda. Przytoczę śmieszną rolkę na TikToku, gdzie człowiek, który był maskotką ramenową, jadł ramen na zewnątrz, no bo nie było miejsca w restauracji, żeby mógł usiąść przy stole.
Były opowieści o tym, że szykujecie się jak na wojnę, ale to jest rzeczywiście tak, że wy przez ten czas festiwalu nastawiacie się głównie na te rameny festiwalowe, bo wiecie, że tego, co inne macie w karcie, nie zejdzie tyle, bo wszyscy przyjdą na ten ramen.
Inne rameny wtedy też cieszą się powodzeniem. Goście przychodzą wielokrotnie podczas festiwalu. Sama impreza zachęca gości do tego, żeby próbować tych misek i nie tylko tej festiwalowej pozycji, ale też zaryzykować i spróbować czegoś innego również z tych pozycji. Miski, tak jak bowle, również będą na pewno łatwo tutaj i godnie schodzić z naszego zaopatrzenia. Więc tak, to jest impreza, która bardzo wzmaga i winduje frekwencję.
Wszyscy nagle lubią wtedy kuchnię japońską.
Azjatycką, dokładnie, szeroko pojętą.
To jeszcze ten ramen, czyli ten makaron, bo on może być różny. Jak wybieracie, jak decydujecie, co będzie w tej misce festiwalowej? Czy to jest coś, co najchętniej ludzie jedzą, czy chcecie im pokazać coś, co może po co nie tak chętnie sięgają, żeby właśnie spróbowali i się przekonali?
My komponujemy miskę zawsze w sposób bezpieczny, czyli te produkty, które występują i te składniki, które są w tej misce, no ogólnie cieszą się powodzeniem również w innych daniach. Także jeden, może dwa składniki, bo tych składników jest wiele w misce, więc jeden lub dwa składniki mogą być tym ryzykiem, ale również muszą być supportowane przez produkty, które są już znane i bezpieczne.
Po raz dziewiąty festiwal ramenów. Jak zbliża się listopad, to jak wyglądają wasze przygotowania? Czy wy już macie wszystko przygotowane, bo już tyle razy to robiłyście? Czy to jest ciągle żywioł?
I tak, i tak, i tak, dlatego, bo my mamy ten plan festiwalu właściwie już ustalony na początku roku, czyli właściwie my teraz już wiemy, kiedy odbędzie się festiwal nawet w przyszłym roku, do tego stopnia, więc wiadomo, że listopad mamy właśnie zaklepane tutaj miejsce na ramen. Natomiast co roku jest to zaskakujące. Nie możemy popaść w taką rutynę, nie chcemy zresztą w nią popadać, żeby i po pierwsze nie odbierać sobie frajdy, ale też w momencie, kiedy się wchodzi w rutynę, to gdzieś można popełnić błąd, a nie chcemy, żeby to była taka do końca powtarzalna formuła, czyli zawsze się staramy zaskoczyć gości nowymi wydarzeniami towarzyszącymi, tak jak i w tym roku. Zachęcamy też restauracje do tego, żeby może sięgnęły po nowe smaki. Staramy się też rozszerzać, ale tak w granicach rozsądku festiwal, czyli na przykład od kilku lat ramen odbywa się poza Łodzią również w Zgierzu, w tym roku Zgierz, Pabianice, Tuszyn, nawet co my tam jeszcze mamy, Łask, Boże się zagadam. Mamy też w Łasku festiwal, więc bardziej wybierać fajne lokale w województwie, niż zachęcać może tych, którzy na co dzień ramenu nie robią. Jeśli są takie lokale i one są też atrakcyjne festiwalowo, natomiast najpierw dowiadujemy się, jeśli na przykład restauracja meksykańska chce zrobić ramen, to najpierw się dowiadujemy bardzo dobrze, czy tam jest ktoś, kto jakby zna się na filozofii, wie, ponieważ fajnie jest łączyć smaki, ale najpierw trzeba wiedzieć, jaka jest konstrukcja tego dania, o co w nim chodzi, jak powinno się je prawidłowo złożyć, zanim zacznie się z tymi smakami eksperymentować.
Czy co roku jest więcej restauracji, więcej jest chętnych na wzięcie udziału w festiwalu, czy niekoniecznie to tak wygląda?
Minimalnie tak. Znaczy, zaczęłyśmy, bo ja sięgnęłam pamięcią właśnie do tego pierwszego festiwalu, w którym wzięło udział 8 restauracji. Więc 8 a 34 po 9 latach jest różnica bardzo duża. Natomiast teraz są to już minimalne różnice. Wydaje mi się, że w tamtym roku liczbę uczestników miałyśmy taką samą dokładnie jak w tym i uważam, że ona jest bardzo dobra, bo za dużo też właśnie boimy się, że tak, nikt tego nie zje, <laughs> tak, i że zaczną właśnie po ramen sięgać restauracje, które trochę mogą być skuszone samą popularnością festiwalu, ale właśnie nie do końca będziemy miały gwarancję, że utrzymają ten poziom, na którym nam zależy.
Nikt tego nie zje.
W tym roku zawsze potrzebujemy tych danych statystycznych, więc mamy 34 restauracje, 30 ramenów, z tego jest 6 wegańskich i jeszcze jeden wegetariański. Jeśli chodzi o mięso, tutaj bardzo różne wariacje się pojawiają, bo będzie i kaczka, i będzie szarpana wieprzowina. No oczywiście klasycznie dodatki w postaci czy kurczaka, czy właśnie czy różnego typu bulionów mięsnych. Owoce morza również, ale też i opcje, naprawdę bardzo ciekawe opcje roślinne. Tam umami otrzymuje się z takich fajnych jesiennych składników, również rozgrzewających. Czyli bardzo często bazą są buliony grzybowe, buliony na palonych warzywach, bo te palone warzywa rzeczywiście tego umami są nam w stanie dostarczyć. Jajka tam się pojawiać nie będą, ale na przykład może się pojawić, w chwili obecnej mamy coraz więcej takich opcji, prawda, udających mięso, więc będzie wegański kurczak na przykład. I to jest troszkę opcja dla tych, którzy na przykład, bo niektórzy rezygnują z mięsa z uwagi na jego smak, który im nie odpowiada, a niektórzy ze względów ideologicznych, ale jednak ten smak gdzieś w ich głowie zostaje i chcieliby do niego wrócić. I myślę, że właśnie te wegańskie odpowiedniki mięsa są dla nich fajnym rozwiązaniem, a też trzeba przyznać, że one są coraz lepsze.
To ja jeszcze mam jedno pytanie o najbardziej zaskakujący składnik w tym roku. Czy jest coś takiego, co Was same zaskoczyło?
Pomarańcza? <laughs> Myślę, że tak, oczywiście jako jeden z dodatków, natomiast tutaj byłam zdziwiona, że nawet ona się może pojawić w ramenie. No. Inspirację kuchnią meksykańską, serowe kulki, ponieważ będzie ramen inspirowany kuchnią francuską, więc poza tym, że w wywarze pojawi się tam rzeczywiście dużo cebuli, pojawią się też nazwane przez restauratorów kulkami mocy właśnie kulki na bazie sera.